Cześć, dzisiaj porozmawiamy sobie o objawach autyzmu u dziecka. Jeżeli jesteś tu nowy na tym koncie, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji, do tego, abyś dołączył do naszej społeczności, dzielę się wiedzą w przedmiocie autyzmu, w przedmiocie takiego funkcjonowania codziennego, rodzicielskiego. Jest to profil wsparciowy, profil przeznaczony właśnie dla rodziców dzieci z niepełnosprawnościami, z autyzmem. Profil, na którym omawiam różne tematy, gdzie być może tego omówienia nigdzie indziej nie znajdziesz, tak? Poruszamy różne trudne kwestie, zahaczamy o system. Czasami są to informacje naprawdę trudne, nieprzyjemne, ale dzisiaj po prostu porozmawiamy sobie o objawach autyzmu u dziecka. Także zapraszam Cię serdecznie do naszej społeczności. Jeszcze zanim zacznę mówić o objawach autyzmu u dziecka, tak dla przypomnienia, TikTok, a także konto na YouTube to nie są miejsca, gdzie diagnozujemy autyzm u dziecka. Tak więc jeżeli podejrzewasz, że Twoje dziecko może być w spektrum, widzisz u niego charakterystyczne objawy, o których za chwilę powiem w tym filmie, absolutnie nie diagnozuj na własną rękę, nie zamartwiaj się, tylko zgłoś się do specjalisty. No dobra, ale zaraz ktoś powie do kogo. Kto w Polsce diagnozuje autyzm? Bo to w ogóle od tego chyba powinniśmy zacząć ten film. Więc przechodząc do konkretów, w Polsce diagnozą autyzmu zajmuje się, dobra, powiedzmy inaczej, w takim bardzo fantazji świecie, w takich idealnych warunkach, taką diagnozą powinien zajmować się cały zespół, tak? I ten zespół najczęściej powinien składać się z lekarza psychiatry, z psychologa, z pedagoga, logopedy i być może innego specjalisty istotnego z punktu widzenia danego konkretnego dziecka. Tak, w celu tej diagnostyki różnicowej, ale umówmy się, że takim must have'em to jednak jest psychiatra i psycholog, choć czasami rodzice takie wstępne diagnozy słyszą od lekarza neurologa, jednak zawsze będą one wymagały potwierdzenia u lekarza psychiatry. Dobra, powiedziałam o tych fantastycznych warunkach. W praktyce najczęściej są to po prostu poradnie zdrowia psychicznego, do których możecie zgłosić się Wy jako rodzice. Jest co najmniej jedna poradnia, przynajmniej ja jedną poradnię znam w Gdańsku, która diagnozuje w ramach NFZ-u i rzeczywiście jest to poradnia, która stricte zajmuje się diagnozą autyzmu, więc domyślam się, że takich poradni może być więcej na terenie Polski, po prostu trzeba poszukać. I pewnie okres oczekiwania też będzie dłuższy, bo tak to niestety jest. Natomiast najczęściej takie zespoły diagnostyczne, tak, gdzie jest więcej ludzi, więcej specjalistów, jest szersze spojrzenie, szerszy obraz, no to można spotkać w fundacjach albo w stowarzyszeniach, po prostu w takiej bardzo komercyjnej formie.
Dobra, słuchajcie, zanim przejdziemy jeszcze do tej głównej tematyki, to zaznaczam, że jest to część pierwsza i w tej części powiemy sobie o funkcjonowaniu społecznym. W kolejnym filmie poruszymy kwestie komunikacyjne i w jeszcze trzeciej części będą to stereotypie. Być może będą kolejne części, kiedy będę miała coś do dopowiedzenia, ale dzisiaj zajmiemy się funkcjonowaniem społecznym. Pierwszy taki objaw, najczęściej bardzo rzucający się w oczy, to są takie ograniczone zainteresowania innymi ludźmi. I na czym on polega? Słuchajcie, no może tak to wyglądać, jakby dziecko po prostu kompletnie nie zwracało na nas uwagi. Wchodzimy do pomieszczenia, ono odwraca się tyłem. Przechodzimy, zaczepiamy je, a one w ogóle nie zwraca uwagi, nie patrzy w naszym kierunku. Próbujemy je zaczepiać, próbujemy inicjować zabawę, próbujemy budować klocki, próbujemy bawić się autkiem, a ono nie tylko w to nie wchodzi, ono również nie inicjuje tego typu aktywności. Może też się okazać, że dziecko na przykład nie będzie zainteresowane takimi zabawami wchowanego, jakby nie będzie reagowało też na takie zabawy typu idzie raczek, nieboraczek i tak, nie będzie uśmiechu, czasami może być nadwrażliwe i nie da się nawet dotknąć. Też bardzo taki typowy objaw to brak reakcji na bodźce społeczne. Co to znaczy? Dziecko może nie reagować na swoje imię. Czasami dzieci w spektrum autyzmu w tych początkowych diagnozach podejrzewa się o niedosłuch, tak? Bo kiedy mama je woła, ono po prostu nie reaguje i jakby taką naturalną konsekwencją, pierwszym skojarzeniem jest właśnie to, że to dziecko nie słyszy, dlatego ono się nie odwraca, tak? W kierunku źródła dźwięku, czyli głosu na przykład ze strony mamy i taty. Czasami może zdarzyć się, że takie dziecko w ogóle nie będzie czerpało przyjemności z takiego funkcjonowania, przebywania z dorosłymi. I teraz zobaczcie, czym to się będzie objawiało w praktyce. Już niemowlaczki wyciągają ręce do swojej mamy, tak? Kiedy mama pojawia się w pobliżu, taki niemowlak się uśmiecha, patrzy się, śledzi wzrokiem, tak? Już ile po prostu razy rodzice żartowali albo się czasami nawet może wkurzali, że dziecko zostało odłożone do łóżeczka, bo tu im się wydawało, że śpi, a po chwili nie ma zmiłuj, już po prostu oczy jak 5 złotych i wędruje wzrokiem, gdzie ta mama się udaje. U dzieci z autyzmem najczęściej nie obserwuje się tego typu zachowań albo obserwuje się po prostu rzadziej. Co też jest czasami przykre dla rodziców, może okazać się, że takie dziecko jakby będzie stroniło też od przytulania, tak? Czyli nie będzie chciało dać się dotknąć, w ogóle brane na ręce, tak? Kiedy mama będzie chciała je przytulić albo po prostu wziąć na ręce jak małe dziecko, to może ono wyginać się w na przykład literę C.
Tak, czyli czuć taki, nie ma tego takiego dopasowania, czuć taki opór w kontakcie z drugą osobą. Kolejny objaw niosący ze sobą poważne implikacje, no to jest brak umiejętności naśladowania. Tak, takiego spontanicznego naśladowania. Papa, brawo. Dziecko nie naśladuje uśmiechu i ma to po prostu związek z neuronami lustrzanymi. O, to jest pomysł na świetny filmik w następnym przedziale czasowym. Tak więc jeżeli nie mamy tego naśladownictwa, kolejne etapy mowy mogą po prostu się nie pojawiać. Pojawiają się też takie trudności w naprzemiennych zabawach. Co to znaczy, że zabawa jest naprzemienna? To znaczy, że raz ja coś robię, raz ty coś robisz. Prozaiczne przysypywanie piasku w piaskownicy, tak? Raz ja wsypuję do wiaderka, a za chwilę dziecko. I to jest bardzo ważne, żeby zwrócić na takie uwagę, czy uwagę na takie rzeczy, czy to dziecko podąża za jakby tymi czynnościami, czy czeka, aż ta mama nasypie ten piasek, czy ono w ogóle widzi jakby tą zależność, że raz ono coś robi, raz mama, tak? Dzieci zazwyczaj siedzą i się patrzą i się uśmiechają i czekają, tak? Na to, co się będzie wydarzało. Następna rzecz, brak pokazywania palcem, to trochę jakby rozwój komunikacyjny, tak? Ale no, tutaj też można o tym powiedzieć. Najwyżej powtórzę w drugim filmiku. Koło 9. miesiąca życia dzieci zaczynają w taki naturalny sposób pokazywać interesujące je przedmioty. Dzieci z autyzmem w bardzo dużej ilości przypadków tego po prostu nie robią. Dziecko z autyzmem może również nie dzielić się radościami, może nie przynosić ulubionych albo znalezionych przedmiotów. Nie pokaże na kotka, że to jest kotek, że to jest coś fantastycznego. Dziecko z autyzmem najczęściej nie będzie szukało aprobaty ze strony mamy i teraz to, co powiem, też jest bardzo ważne. Kontekst społeczny. Uwaga rodzica nie będzie dla takiego dziecka wzmacniająca, co jest bardzo trudnym doświadczeniem dla rodziców i też jest bardzo dużym wyzwaniem później w przypadku potrzeby nauki tych deficytowych umiejętności. Tak ciężko może być sobie nam uświadomić, że dla większości z nas taka uwaga ze strony osoby dorosłej, osoby opiekuna, tak, czy mamy i taty, jest bardzo znacząca, nawet w życiu dorosłym niekiedy. I teraz, jeżeli małe dziecko prawidłowo funkcjonujące widzi uśmiech ze strony mamy, tak, widzi zadowolenie, widzi taką pochwałę, o dobrze robisz, po prostu same spojrzenie nieraz mamy wystarcza, żeby to dziecko jakby odżywało, uśmiechało się. O tyle mamy taką trudność, że w przypadku dzieci w spektrum autyzmu, no, To w przypadku dzieci z autyzmem czasami ta uwaga nawet często może być po prostu niewystarczająca. Też takim jednym z bardzo charakterystycznych objawów jest brak umiejętności albo bardzo niskie umiejętności w stosunku do wieku rozwojowego, podzielności uwagi. Teraz co to oznacza, że dziecko nie dzieli uwagi z opiekunem? No może na przykład nie patrzeć w tym samym kierunku, tak? Czyli mama patrzy w kierunku taty, a dziecko nie zwraca w ogóle uwagi na to, że ta mama patrzy, że używa wzroku jakby w celu komunikacji, tak? Że zobaczyła oto coś ciekawego, co jest warte uwagi i trzeba spojrzeć w tym samym kierunku, co mama. Tak, może to też się objawiać na przykład poprzez zademonstrowanie przedmiotu, pokazanie naocznie kotka, pieska. Dziecko może po prostu odwrócić wzrok, nie zwrócić kompletnie uwagi. Tak, i to ma związek z deficytami w obrębie teorii umysłu. Też to jest pomysł na świetny filmik za jakiś czas. Teraz też trzeba zaznaczyć, że jakby zróżnicowanie tutaj w nasileniu objawów jest ogromne. Autyzm to jest całe spektrum i absolutnie te objawy, o których przed chwilą powiedziałam, nie muszą wystąpić u wszystkich dzieci z takim samym natężeniem, z takim samym poważnym skutkiem. Są dzieci, które właśnie objawy mają w tak nieznacznym nasileniu, że ta diagnoza jest nawet stawiana w późniejszym wieku, tak? Bo wcześniej ciężej jest wychwycić po prostu te nieprawidłowości. Natomiast są też takie dzieci, które będą prezentowały całą gamę właśnie tych deficytów w obrębie funkcjonowania społecznego.